Kupcie sobie grób na cmentarzu, zarezerwujcie sobie miejsce K już wasz czas. Weźcie sobie pokupujcie to K. Te szokujące słowa nie pochodzą z taniego horroru klasy B, ale z ust człowieka, który od lat funduje Polakom emocjonalny roller coaster, czyli Daniela Martyniuka, samozwańczego księcia Disco Polo, który właśnie odpalił kolejną bombę w mediach społecznościowych, każąc nam zastanawiać się, czy to jeszcze jest Instagram, czy już transmisja ze stanu załamania nerwowego. Syn Zenka Martyniuka, niekwestionowanego króla polskiej muzyki tanecznej, to postać, którą w Polsce zna każdy, niestety rzadko z powodów, z których dumny byłby jego ojciec. Podczas gdy Zenek porywa tłumy na Sylwestrze Marzeń i jest uosobieniem spokojnego sukcesu z Podlasia, jego syn Daniel regularnie dostarcza paliwa portalom plotkarskim, stając się twarzą bananowej młodzieży, która nie potrafi udźwignąć ciężaru sławy rodzica. Tym razem jednak Daniel zaskoczył wszystkich, bo zamiast tradycyjnej już wojny z rodziną, byłą żoną czy sędziami, postanowił wypowiedzieć wojnę internetowym muzykom, a konkretnie gitarzystom z Instagrama i TikToka. W serii nocnych, niezwykle wulgarnych relacji, młody Martyniuk wcielił się w rolę surowego krytyka muzycznego, oskarżając twórców internetowych o to, że są oszustami, którzy jedynie udają grę pod wcześniej nagrane ścieżki dźwiękowe. W jego chaotycznym monologu, przepłatanym łaciną w ilościach hurtowych, słyszymy zarzuty o robienie z odbiorców idiotów i bezczeszczenie legend muzyki poprzez nieudolne naśladowanie gry na instrumentach. To, co uderza najbardziej, to nie merytoryka jego krytyki, bo problem fejkowych muzyków w sieci faktycznie istnieje, ale forma, w jakiej Daniel postanowił to przekazać. Życzenie komuś śmierci i wysyłanie na cmentarz tylko dlatego, że udaje grę na gitarze w internecie, to poziom agresji, który nawet jak na standardy polskiego patocelebrytyzmu jest czymś niepokojącym. Patrząc na to z szerszej perspektywy, zachowanie Daniela Martyniuka to smutny obraz tego, co dzieje się, gdy nadmiar wolnego czasu i pieniędzy spotyka się z brakiem pomysłu na życie. Daniel, który sam wielokrotnie próbował zaistnieć muzycznie, ale nigdy nie wyszedł z cienia ojca, teraz próbuje budować swoją pozycję poprzez negację innych, stając się takim internetowym szeryfem, którego nikt nie prosił o interwencję. Jego wybuchy agresji, przeplatane okresami względnego spokoju, jak chociażby niedawna obecność na chrzcinach, gdzie wydawał się opanowany, pokazują głęboką niestabilność emocjonalną. Dla przeciętnego Kowalskiego, który obserwuje te ekscesy z nadporannej kawy, jest to z jednej strony darmowa rozrywka, ale z drugiej przerażający dowód na to, że pieniądze szczęścia, a przede wszystkim klasy, nie dają.
Groźby o kupowaniu grobu mogą brzmieć groteskowo, ale w dobie wszechobecnego hejtu w sieci stanowią przekroczenie kolejnej granicy, za którą nie ma już merytorycznej dyskusji, jest tylko rynsztok. Pytanie, czy Daniel Martyniuk w końcu znajdzie swoją drogę, czy też jesteśmy skazani na oglądanie tego serialu upadku w nieskończoność, pozostaje otwarte, choć patrząc na jego ostatnie popisy, scenariusz na dwa tysiące dwudziesty szósty rok nie zapowiada się optymistycznie.